Hejka kochani, tu Rose, witam was serdecznie w trzydziestym szóstym odcinku z Wyzwania sto dzieci. Eee, więc tak, e, właśnie tutaj Igor przyniósł szósteczkę ze szkoły, szybko tutaj biegnie, zrobił urodziny, którzy też w poprzednim odcinku dostali szóstkę, bo tutaj zaczyna się nim y, pogarszać i mogą spaść mnie do piąteczki. E, mała Juleczka właśnie sobie wbiła umiejętność na y, maksa na piąty y, poziom. Już tutaj ma rozwiniętą y, umiejętność. Ok, więc w takim razie tutaj chłopacy niech najpierw tutaj e, zdmuchną świeczki. E, poza odcinkiem e, Maję zaciążyłam. E, chodź Maja, idź tutaj się... Na Maję musi być. Mówię, chodź Maja, a ja jestem na Hermanie. Okej, idź sama. No i nasza Beatka urodziła. Majeczka już ma pierwszą wnuczkę, Urszulkę. Okej. Dobra, chłopacy, hi, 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 ha, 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 dmuchamy świeczki. I się wyprowadzamy.
Ooh.
Raz, dwa, dmuchamy. I później y, ktoś tutaj wam, ktoś z was pomoże małej Juleczce zdmuchnąć świeczki. Okej. Wegetarianin i no, sportowy, ale co? No, tutaj jest co innego się wylosowało. Yy, aha, tobie, dobra, etap osiągnięty. Yy, poczekajcie, tylko Mai tutaj jeszcze raz Maję wyślę. Idź, idź sama, dowiedz się. E, dalej, zapraszamy tu tego pana. Chodź. Hiram. E, zdmuchnij świeczki, Hiram. Nie, nie dodawaj świeczek, tylko też zdmuchnij. I teraz dodaj świeczki. Zanim. Dobra, tamto na się wzięła. Perfekcjonista i... I teraz? E, odkrywca dżungli. Okej.
Uh,
I tutaj zapraszam.
ah, ah, fire.
Chodź.
Ugh. Ooh. Oh.
Yy, chodź Igor.
Invave. Ugh.
Okej. I to te świeczki urodzinowe.
Nasine Pamarble. Alfonsa. Nipwim Rimple.
Okej. Wesoły i wybitny wędkarz. No co tutaj ten wybitny wędkarz lubi się natrafiać?
Oh, Gibbs. Casanarp Tan? Onto Maglaffy.
Chcę być takim kochanym braciszkiem, żeby pomóc zdmuchnąć świeczki Julia.
Wallakoi.
Okej, Maja jeszcze tam jest.
Gorshatabana.
Na badaniach.
Whoa, Slarka!
Okej.
Clevite Afim. Ah.
Dobra, i to te świeczki będzie na następne wasze urodziny.
Ah. Uh, Yibs. <laughs>
Okej. I losujemy geniusz i czas i, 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 i. Mały geniusz.
Oh. Kanoka.
Okej, tą dwójkę w odcinku wyprowadzę.
Oh.
Yy, więc tak, ty będziesz miał tu pokój, przyjdzie łóżko um, Igor, a ty będziesz tu, przyjdzie łóżko Julia. Gdzie za ciebie, kochana, później w kasie ogarniemy.
Uh, oh.
Zwłaszcza, że to jesteś tą blondyneczką, naszą słodką.
Nilsa.
O, Maja już wróciła.
Oh, Lovo.
Lodówka się nam popsuła, no super. To zamienimy. No stać nas. Otwórz. Okej, yy, zjedz.
Burrell.
I w takim razie już tak pomału można zacząć typować um, przyszłą mamusię. Tu mamy chłopca.
Yeah. So so.
Okej, no to wskazuje, że to będzie Juleczka. J K, na K to nie będzie Kamil.
Cebu? Ah. Huh? Oh. Oh.
Weź prysznic.
Zombo. Ah. Ah. Ah.
No, tak myślałam, że to. Okej.
Nisa Walike.
No już śpiewa tam sobie. Później weź tutaj. Tu od chłopaków weź, yy, no, pracę domową.
Yanifla
Ukryty turban. To to jakoś inaczej się nazywa.
Fuba. Haha, crazy.
Ale dobra.
Asaluya Bonds.
Wiem, który to zrobił.
Flurry Cloth Kiniko.
Ze śmieciami, proszę. I wyrzuć.
Waxwin. Uh, Trips Kawafalobi? Galoo.
Co będzie z... No tak, bo tak się <laughs> przypraca, tylko tutaj bliźniacy. Okej. No Maja.
Suna.
Szamiemy, nie? Okej, poleruj.
Lenuba. Ah. Humsa.
Oh.
Ah.
Uh-huh.
Zoo. Oh! <laughs> Sturm you bo.
Mm, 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 mm.
Huh. Whips. One new shwoy. Li nubo. Huh.
Ooh, uh-huh. Ooh. Mm-hmm.
A, dobra. Za płótno stówka poleciała.
Dimpe. Wanu.
Boombraza? Huh?
Okej, tak myślę, że już pomału będę kończyła odcinek.
<laughs> Yeah.
E, się widzimy w następnym, gdzie, e, gdzie już, e, że tak powiem, e, chodź sobie tylko po...
Oh. Oh, awesome. Uh, Yibs. Oh.
nie ty. E, gdzie zacznie się poród e, Majeczki.
Kanoko.
No chyba, że w międzyczasie coś jeszcze się tu wydarzy, e, między innymi jakaś dobra ocena, ale to się w międzyczasie okaże. Do zobaczenia. Cześć!
There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And I've been counting days to get away, to see you again, see You again. Been fighting ways to get away, to see you again, see you again. To see you again. To see you again. We got millions of reasons to let it all go. Hope we're not too broken. I know I'm not always strong. And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways to get away.